Ekipa pierdoluwa.
Ekipa pierdoluwa.
No Niko głupi, blokujesz drogę.
No bo przeszkadzasz!
Już mnie zabili.
No nie mogę przejść bez was, wy gówna!
Ej, czemu ja tak ten, tak mocno
Kurwa.
No Niko!
się?
No nie bijcie mnie, ja pierdolę.
No wychodź tą kankalbani, tym wszystkim przeszkadzasz.
Jakby nawet z samolotu nie możemy wyjść.
Ja chcę tamte, gdzie jest tamta?
Debile wleźli do samolotu i nie potrafią zejść.
No Wete mnie nawala! <laughs> Daj mi spokój, Wete! A gdzie są te kanibale, bo już chcę się bić?
My dom. Ja biję sarnę na łeb.
I od razu dajcie sobie to inaczej.
Ty no nie nie.
No ale ja nie umiem jeszcze, jak się w dół kopię?
Zabiję sarnę, a wy co, nie zabiliście sarny?
Jak na razie to ja zamiast walizki walnąłem Wetereksa w łeb.
Zbierajcie się. Oj, sorry, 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 sorry.
Podniosę znowu
No, ostatnie trzy, elity.
Dobra, już mam za dużo kamieni.
Ej, ja idę sobie przez las i nagle widzę, jak Weterek macha siekierą i freki. No czy wy możecie mnie nie bić?
Nie bij go.
Jaki ty jesteś debilem? No
<laughs>
co się dzieje? We trzy osoby obskurują.
Możecie go zjeść, on jest akurat nie jadalny.
Zjadłem. Ale pychotka miam.
Ta, jest jedzone.
Ale dobre.
Pachnie jak kurczak.
Tak, tak.
O, udało się zrobić ognisko.
Zaraz.
Ej, dobra, będzie nasz na tą nogę.
A palę się! Ej, palę się! Co się robi, gdy się pali?
Ej, dobra, kto pierwszy zabije Kamila? <laughs>
Nie, no.
O
Ale <laughs> nogą.
Kurde, to mam.
Chciałem położyć nogę na ognisko i rozjebałem.
Obudzam was, siema. Chłop nie by tego, nie, nogi masz.
No co za patus.
Ja sobie ustawiam tu, odwalcie się.
No zostawcie mnie, proszę.
A ma.
2 0 1 2 0 1 2 0 1 5 5 5 5.
To.
<laughs> Siema, mordo, i lecimy se to dalej.
Piona mordo i lecimy se tu dalej. Spalam se bardzo mocno nielegale i mam je banknoty stale, liczę tu dalej.
To nas bardzo mocno nielegale.
A co to za egzotyczne?
Dobra, gdzie idziemy, bo na razie to bijemy się nogą.
Ja idę, chodźcie za mną.
Drzewo ściąłem.
Dobra, zostawmy Nakiego, proszę, zostawmy Nakiego.
No poczekajcie na mnie.
Nie.
Biegnę, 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 biegnę.
Chodź tu, frajerze denty.
No kościół!
Poczekajcie.
Aaaa! Zęby mu wypadły.
Ja go biorę.
Pieniądze, o chłopie.
Jezu! Przyszli!
Klepiemy.
Dobrze, no!
No nie bijcie mnie! Jezu!
Ej, jakie to są efekty, nawet muchy są przy trupach.
Jest, można ich pochodzić.
Chłopie, nie! Boże.
<laughs> Drugi raz.
Ej, tego kwiata, mam tego pająk, tego, podobno ptak na ręce oznacza, że kanibale są blisko.
O nie.
Serio, na wiatru nie widziałem.
Ja też oglądałem Rezi Games, to nie, i tam widzowie mu pisali i podobno tak jest.
Tak nie jest.
Ej, weźcie przytryhardujmy tak na serio. Zróbmy taki try.
Ale ja nie wiem, o co chodzi w tej grze.
Ja jestem takim weteranem, że pamiętam, jak siekierkę z samolotu dało się przemalować na niebiesko.
<laughs> Czemu Kamil bije?
No pokazuje mi, że nie mogę.
Ej, Kamil bije drzewo.
Żyjemy.
<laughs> Kiedyś się uda.
Masz garnek?
Ja też mam garnek, Beziu.
Ej, znalazłem kartę.
Ja też mam garnek, Beziu.
Dobra, idę do Bezia.
Ale nic już nie ma.
Gdzie?
Ja nie mam garnka, daj garnek.
Jest garnek.
<laughs> Daj garnek.
Macie nogę? Ktoś ma jeszcze nogę?
No ja mam.
Ale pazury, no i bez kitu.
I patrz na jakie to ma pazury.
Bez kitu.
Ktoś się chyba nie obcinał, fuj.
Ale pazurcy, no.
Dobra, mam najlepszą dzidę.
Jak on ma to?
No patrz, mam tą z alkoholem.
Dobra, wy oszukujecie. Można rzucić ten? Czachą? No. Przestań.
No, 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 no.
No dawaj, no, no dawaj, no.
No dawaj, no, no dawaj, no.
Ale wcinam nazwie.
No dawaj.
No i co, kurwa?
No dawaj.
Ej, no jestem w wodzie i się palę.
A to jeszcze nie można.
<laughs>
<laughs> Jak ty wyglądasz?
Ty też.
Ej, wiecie jak on wygląda? Jak ten co wciągał krechę. Ten.
Bardziej zatrwały.
Freeze.
Nie Freeze, Freeze też, ale nie ten.
Bóg własnej roboty.
Robił łuk.
Pamiętacie? Krawczyk? Krawczyk on był, Krzysztof? Ja się napiję kolki, bo za chwilę się umrę.
Ej, ma ktoś linę i skórę tego takiego...
Ja serio jestem
Ten, jak on się nazywa?
Ale będzie się da naprawić przecież. Znaczy zrobić na samym dole.
Ten...
Chodźcie spać. No to jest ciemno, ja się boję.
Nie zrobię.
Ej, idźmy spać, proszę.
Ja nic nie strzelam.
Ja się boję tej gry.
Nie.
Nie. Kamil, nie.
O, ale tu.
Odejdź od tego ogniska. <laughs>
Idziemy spać.
O Jezu, jakie ciemno.
On nas chce zabić. On nas chce zabić.
Babę, to jestem Legolas.
<laughs> Nagle mi się pokazało jakieś zdjęcie Timiego.
A kim jest Tibi?
Zakrwawione.
No ja też mam.
I mi to jest nasz syn przecież chyba, nie?
Ale dziecko, lol. On wygląda jak ja, ma też takie wodogłowie.
Debil.
Ten ma przypis.
Siema, siema, halo, halo.
Jezus, Kamil, wystraszyłem się. Mówicie.
No, pale, no,
Chyba.
Lili, Ogniska.
To, ja jestem przerażony. Ja się generalnie nie boję, ale się boję. Chodźcie spać, proszę.
Chodź tu, ptaku, chodź tu, ptaku.
No chodźcie tak. O, jest dwóch.
No głupki, chodźcie spać. O, tu jest!
Ten tam
O, chodź tu.
Bijemy go, musimy go bić.
Tu jest!
Bijemy go. Tak go po bijemy.
Ty głupku, Beziu! No Beziu go do wody wrzuci. Co się dzieje? No co to?
No nie bij mnie, debil. No i zniszczył shelter, debil.
<laughs> Zepsuł się.
Teraz naprawiaj shelter.
W wodzie.
No bo to ma być podwodna. Czujesz głód.
Straszne.
Patrzcie przez okno, patrzcie przez okno.
O kurwa.
Szybko.
No co wy robicie? Idźcie spać, no proszę. No i co ja?
Dostanę. Co rozwalił?
Gdzie jest moja ryba?
Ej, Kamil rozwalił, gdzie jest moja ryba. Napraw.
Dobra, to ja śpię na ławce. To ja śpię na ławce.
Czemu A u mnie nie odpowiada.
Jest git chyba.
Bana dostałem?
No to... Ta, banet.
Ej, to mój dom!
Chodźcie spać, nie ma Kamila, chodźcie spać.
Ja nie wiem, o co chodzi w tej grze.
No idziemy spać.
Jak to? Się zbijam.
Z Kamilem nikt nie chce spać. Zielona noc. W sumie to była zielona noc, no.
I rybę. Ej, no na mnie czekajcie, proszę.
Ta, będzie nas.
Koledzy.
Dogonisz nas, Kamil.
Naprawdę.
Dobra, to ja będę tam mieszkać, tam gdzie byłem już.
<laughs> Dobra. O, teraz mi host nie odpowiada. Ty, Beziu, ty jakiś zepsuty host jesteś mi teraz ty mi nie odpowiadasz.
No.
To wyjdźcie z gry i wyjdźcie.
Sam se wyjdź z gry.
Trzeba wychodzić, żeby grać?
Lol.
To jest
Ale dymy, noc i dzień mi się robi naraz.
Dobra, nie chce mi się grać, jak Bezio hostuje, bo to zaraz mnie wywala.
Mi się drzewa kończą.
No.
<laughs>
Ale was sprankowałem.
<laughs>
Widzę niki.
Ej, wystraszyłem się, nie?
Mego.
Ej, trzeba tak Kamila ten sprankować, chodź. No czemu on nie ginie, ten żółw?
Ej, mnie może zaatakować rekin?
A ja go już zabiłem.
Co, że co? Szybko płyń na to!
Kamil, może.
Ej, powiem wam, że fajnie mi się gra, ale jak teraz widzę ten jacht, to koniec gry mi się przypomina od razu, nie? To wszystko.
Jaki koniec gry.
A co, wy skończyliście grę, czy nie?
No bo na jachcie przecież tutaj karty się zdobywały do jachtu.
Ej, Wete. Wete, patrz na to.
Czekaj, bo teraz nie.
Czekaj, uwaga, leci.
Gdzie? Tak, no widziałem. Z jachtu cię widziałem, nie?
Wiem, gdzie jest pierwszy cave, do którego pójdziemy.
Nie, nie idźmy do cave'ów, proszę, ja się boję.
Chodźcie się ładnie, pójdziemy na...
Ja się boję.
Nie no, ej, ale mieliśmy tryhardować, tryhardujemy.
Ja się boję.
Właśnie mówię, chodźcie.
Ja się boję.
Położył jedzenie na tym.
Ja zjem. Ja zjem.
Ej, ja bym proponował, skoro mamy już grę serio,
Żarcie chcę, dajcie mi żreć!
Siedź tam.
znaleźć miejsce do zrobienia domku i robimy
Straż graniczna, siedź tam, nie podchodź. Czeka jakieś te podwodne operacje. Co się dzieje? Odejdź. A one debil mnie bije, zostawcie suba.
Zostaw moje mięso!
Ja też chcę mięso.
Zostawcie mi to mięso!
moje mięso. Moje mięso. <laughs>
<laughs> Nie ma dla nikogo.
Ej, Grzesiu, ale...
Da, za mną.
Ej, nie, musimy kości wynieść. Musimy kości z niego.
Co się z nim stało? O, dobra. Myślałem, że zniknął. Będziemy budowali ogniska co 2 centymetry. O, biorę go.
Ej,
Tymi filarami.
Ja nie mogę wyjść. Zabronili mi wyjść.
A wy nie idziecie za mną.
No mi zabronili wyjść.
No to zostawiamy Nekiego do nocy, jak będzie noc, to może iść.
No nie, nie, dobra, wychodzę, w dupie mam. Drzwi dla gangu. Nogę znalazłem.
Jak to jest, jak ma się takie usługi jak sucharda?
Nie, zjadę muchomorsa.
Patrzcie, co byście wybrali?
Ty no, bo mi
Pierw dom, i rodzina teraz, czy jaskinia jakaś, gdzie są kanibale? Kim?
No nie będzie żar batonów, co ja jestem, grubas jakiś?
Ja zjadłem już batony wszystkie.
Kamil wyszedł z samolotu od razu, wpierdolił wszystko. Co miał. Ej, Beziu pójdzie do jaskini, zamieni się w kanibala, będziemy go bili.
Ej, jak się odpala ten lata mordo, co masz na grzale? To co zalaj?
Ej, spadłem.
Nie, ale to...
No w największej wiosce jest to takie zejście w dół i tam jest...
Ale dawno to zmienili.
Kiedy to zmienili?
Wczoraj.
A to tu jest ten cave. A co w nim jest? Ej, co w nim jest, się pytam.
Mutanty.
No czemu ciemno?
leciał w tym. Ja schodzę w dół.
Ej, no pomocy. Nic nie widzę. O, laptop. Laptop.
No laptopy też trzeba tylko.
Będziemy grać, dawajcie. Nie, nie mam, dali dwa batony i miałem.
A gdzie jest Beziu? Beziu znowu jest po drugiej stronie mapy, no co chłop? Nie, ten nowy to ja pamiętam, że się nam kiedyś zrespił, nie wiedzieliśmy co to i to zabiliśmy od razu.
Jesteś,
O, bijemy go, dawajcie, bijemy grubego! A masz ciosa!
Bijemy go, stary
Oła! <laughs> Ale mi przywalił kopa!
O Jezu. On mi zawalił, chłop. Ej, z łuku będę strzelał, ja go strzelam z łuku.
Ła!
Dobra, a masz!
Walę go w dupę.
Pomocy!
O, zdech.
Napiłem się alkoholu przypadkowo.
Don't be afraid, just believe. To chyba ci wierzący tacy, nie? Tu jest...
Uwaga, bo będzie bum bum!
Macie dynamit? Dawać dynamit.
Patrzcie na Kamila.
On by stary, a nie.
<laughs> Nie podpalił.
Nie podpali nawet.
Co?
Bum.
Wow.
Ale mi lagnęło.
Ale laga. Mi też.
Ale dużo gruzu.
Dobra, idziemy. Ja pamiętam, jak była walka z tą cipą, jak <laughs> Dezie zrobił 5 pułapek, a ja w nie wpadłem wszystkie. Serio, coś cipa pewnie.
Co, Virginia, tak?
No
No jak chcę.
Bo ja
Virginia.
Jak wyglądam?
Masz kamizelkę taką jak dziad, taki hipster.
To nie chcę.
A cipa tam jest!
A co to jest? Gdzie?
No jest.
Gdzie?
No debilu!
Wiem.
O Jezu, leci, leci, leci!
Kopię drewno.